Agata Sfornowska, zapraszam na prognozę pogody na weekend. W piątek wyż z nad Rumunii przyniesie nam całkiem słoneczną pogodę. Jedynie w województwach północnych zaznaczy się umiarkowane zachmurzenie, padać jednak nigdzie nie powinno. Do Polski nadal będzie napływało ciepłe powietrze z nad Atlantyku. Na termometrach od trzech stopni w Zakopanem do nawet dziewięciu stopni we Wrocławiu. W sobotę na ogół powinno być dość pogodnie, ale na zachodzie oraz na północy naszego kraju mało aktywny, chłodny front atmosferyczny przyniesie opady deszczu lub mrzawki. Nasz kraj pozostanie w łagodnej masie powietrza pochodzenia oceanicznego. Na termometrach podobna do piątkowej temperatura. Na wschodzie od dwóch do maksymalnie sześciu stopni w Rzeszowie, w centrum sześć, a na zachodzie pięć. W niedzielę w pasie od Suwalszczyzny przez centrum naszego kraju aż po Śląsk wystąpią umiarkowane opady deszczu ze śniegiem przechodzące wieczorem w śnieg. Tu ostrzegamy przed bardzo trudnymi warunkami na drogach. W Małopolsce prognozowane są głównie opady deszczu lub mrzawki. Z północy kontynentu zacznie napływać nieco chłodniejsza masa powietrza. Na termometrach na wschodzie jeden, dwa i maksymalnie pięć stopni w Rzeszowie, trzy stopnie w Warszawie, cztery w Krakowie, a na zachodzie w okolicach trzech stopni. Dziękuję serdecznie i życzę bezpiecznego weekendu.